Cześć, witajcie. Kolejny traktor do sprzedania dzisiaj, bardzo fajny. Massey Ferguson 6713, 2018 rok. I teraz to jest czwórka turbo intercooler o pojemności 4400 cm3 i on ma 130 koni. Ten motor i z tego co wyczytałem, to jest SISU, także bardzo dobre silniki SISU. I spójrzcie, a teraz się nie pokazuje, bo przed chwilą się pokazywało, to było 2200 motogodzin. Gdzie to tu się... 2138 godzin ma dokładnie w tej chwili ten ciągniczek. No i jest jak nowy. Nie ma co tutaj ukrywać. Pierwsze opony, wszystko tapicerki, jest klimatyzacja. Tutaj jest oświetlenie, wycieraczki, ustawienia podnośnika, 540, Eco i 1000. Załączanie, wyłączanie wałka, podnośnik, napęd, blokada, wyjścia hydrauliczne, gaz ręczny. Tu mamy skrzynię. 6 biegów manualnie, tu jest półbieg na każdym biegu. I tu mamy jeszcze HIL, czyli polowe i szosowe. I to jest wszystko. Co tu jeszcze jest? Schowek. Zobaczcie, to tu wszystko wygląda jak nowe w tym traktorze. Nie ma tu żadnych jakichś tam niedociągnięć. Rewers do przodu, oczywiście bez sprzęgła. I sobie jedziemy. Bez sprzęgła do tyłu. Elegancko, mięciutko. Tu się ustawia jeszcze reakcję jego. A, hamulec się troszkę podskoczył. O. Co jeszcze? No traktorek jak nowy. Nie ma tu się do czego przyczepić absolutnie. Chodzi bardzo ładnie. Czwórka turbo intercooler, a więc jest dość żwawy. Jak widzicie, 130 koni to ma. Może pokażę wam go z zewnątrz, jak to tu wygląda. Tak wygląda fotel, no jak nowy. Jest oryginalny fotel oczywiście. Tak wyglądają opony. Mitasy pierwsze 428 538, a więc 16 9 R38. Co tu jest, no? 90% tych opon. Zaczepy, jest automat górny przesuwny, jest hak wsuwany, eurohaki, 3 pary wyjść. Wygląda elegancko, podnośnik, dwa siłowniki wspomagające, 5300 udźwigu. Katalogowo EHR na błotnikach.
Co tu jeszcze mogę wam powiedzieć i pokazać? A tak wygląda motor. Tak, no i jest to motor Sisu. Tak jak widzicie, Akko Power. Tu jest nawet produkcja 25.01.2018. No i to wygląda to wszystko jak nowe. To nie było tu nic malowane. Przedni most Carraro. Widzę tabliczkę stąd. Żadnych wycieków, niczego tutaj nie ma. Zakurzony jedynie trochę może być. Z przodu opony 348 528. Też mitasy. 70% można im dać. Tu są obciążniki z przodu. Nie pisze, nie jest napisane, ile mają kilo, ale 6, 7, 8, 9, 10 obciążników jest oryginalnych. I co tu jeszcze mamy? No tak jak mówię, jest cały w oryginale, świeżo do nas przyjechał. Od razu ogłaszane, nic nie malowane. Tu wam pokażę też filtry, wszystko oryginały. Włącznik prądu. Więc tak to się prezentuje. Ten ciągniczek. Świeży traktorek. Tu kapie to woda. Było opłukany z kurzy jedynie. Przyjechał czysty. Tura nigdy nie miał, bo widzicie zaślepki oryginalne. Tak on się prezentuje. Sprężarka od klimy. No zapraszam Was do oglądania, do testowania, no i do zakupu. Są takie dwa, takie przyjechały, no także jest wybór jakby co. Pozdrawiam, do usłyszenia. Bardzo fajny Ferguson, tak jak widzicie. Wszystko w oryginale, tu świeżutkie, czyste jeszcze. 18 rok, w dobrych pieniądzach jak zwykle. Pozdrawiam, do usłyszenia.